Szanowni inwestorzy, to od polityków zależą losy giełdy papierów wartościowych, losy różnych klas aktywów. Na przykład wczoraj po sesji w Stanach Zjednoczonych okazało się, że prezydent Donald Trump wcale nie ma zamiaru zdymisjonować i zwolnić prezesa Powella i od razu pojawił się wielki globalny popyt na ryzyko. Indeksy giełdowe rosną, rośnie miedź, rośnie ropa naftowa. Mamy odwrót od złota, które było zabezpieczeniem na wypadek niepewności. Mamy także próbę umocnienia amerykańskiego dolara, ale też przede wszystkim kupowany jest bitcoin oraz jest kupowane wszystko, co na rynkach wschodzących ma perspektywę na dalsze wzrosty. Dlatego też rynki finansowe się cieszą. Prawdopodobnie giełdy w Stanach Zjednoczonych otworzą się na plusie. No i zobaczymy, co dalej, ale najważniejsze przesłanie jest takie, że to politycy doprowadzili do spadków indeksów giełdowych i oni mogą te tendencje odwrócić. Te tendencje nie wynikają wcale z zachowania gospodarki. Pozdrawiam.